Witajcie moi drodzy, dzisiaj gramy w obiecaną grę, czyli C M S dwa tysiące dwudziesty pierwszy. I dzisiaj będziemy naprawiać oczywiście auta, bo na tym polega nasza gra. I może zdarzyć się, się, może się też zdarzyć może jakieś zlecenie fabularne. Okej, tu mamy nasz, naszą grę. Proszę bardzo. <clears throat> No i w tym momencie robimy sobie graj. Tu mamy profil Gumbasowice. Proszę bardzo. Wybieramy. I w tym momencie mamy naszą tutaj grę. Ładowanko. Okej. Jesteśmy. To jest, tutaj dalej nie istnieje coś takiego jak, y, skakanie, ale możemy się przechadzać tutaj. Czyli nie jak wcześniej, że po prostu, mm, że po prostu mamy po prostu od razu w garażu, tylko zawsze gdy robimy jakieś zlecenie, to przy, tutaj, tutaj się nam pojawia. O, tutaj. O, widzicie? No i proszę bardzo, mamy naszą piękną grę. Oj, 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 a tutaj trzeba... Yy... A to chyba się nie da, dobra. Nie wiem. Ja biorę następny utwór. Nie wiem, co to będzie. A i tu mamy auto, które miałem dokończyć. Znaczy nagrywam odcinek, ale, ale nie wiem dlaczego, ale komputer nie wychwycił mikrofonu i po prostu nic z tego nie wyszło. Niestety. Stan auta. No i tak, wygląda to, że coś zapewne wymieniałem tłoki, tutaj wszystko i takie inne, podwozie. Ale wygląda to, że może być jeszcze jeden pierścień uszkodzony. Ale w to wątpię. Myślę o czymś innym raczej. Ale niestety nie wiem, co to może być. Hmm. Więc ja nie wiem, ale postaram się poszukać. Więc tak. No to jest zlecenie jakby famular-, fabularne. Niestety ono jest takie, że niestety nie możemy je skończyć.
Nie wiem, co może być takiego zepsutego, no ale raczej w silniku coś jest. Więc robimy down i, i szukamy. No i mamy nasz powód. Stabilizator. Zapewne cały tył też jest do wymienienia. Do wymienienia. Do naprawienia. Nie umiem za dobrze wymawiać. Dobra. Witamy serdecznie. No tak, trzeba usunąć koła tylne, bo tak to nie zdejmiemy. Zaraz wam pokażę czego. Tylko odkręcę te śrubeczki, śrubeczki. Tego. O. Na się jedną śrubeczkę. Przykręcone. O, widzicie? Żeby, żeby zdjąć to, to trzeba jeszcze to zdjąć. A żeby zdjąć to, trzeba zdjąć całą oponę. A więc, więc y, odkręcamy naszą, nasze piękne koło i wymieniamy. No i tak, było tutaj trzynaście procent. Tutaj jak będę zdejmował, to będziecie mieli tutaj e, pokazane, co to jest i jaki stan jest. Coś mi te tuleje gumowe też e, nie pasują. No bo rzeczywiście nie pasują. Czyli cały tył też jest do naprawienia. O, te, te, te co widzicie, to nie, to nie jest nic uszkodzone tutaj. Tylko to jest śrubka po prostu zardzewiała. Jak się pojawi, to pokażę, co z tym zrobić. A tutaj chyba te też chyba są do wymienienia. Oj tak, oj tak, tak, tak. A więc widzimy się, jak to wszystko tutaj odkręcimy i kupimy. Ok. <clears throat> Wszystko tutaj już kupione. Teraz co mogę też zrobić, to usunąć tutaj z listy zakupów, którą otwieramy sobie tab, tabem. Potem też pokażę wam, jak to wszystko zaznaczać na tym nowym car mechaniku. No i tak, włączymy sobie montaż części. Proszę bardzo. No i to wszystko tutaj teraz wkładamy. Ok. Tutaj mam już pierwsze oponę, oponą zrobione. Jeszcze tulejki sobie przykręcimy. Hop. Hopsasa. Montujemy stabilizator oraz opony. Ale dalej zlecenie fabularne jest niewykonalne. Znaczy niewykonane do końca, więc nie wiem, co tu jeszcze może być.
Okej. Okazało się, że skrzynia biegów też jest do zrobienia. Jak mogliście zauważyć, przez przypadek otworzyłem O B S a. No ale raczej nie będzie to niczym, niczym przeszkadzało, więc trzeba wymienić skrzynię biegów. R cztery. A, demontaż trzeba włączyć. O Boże, trzeba zdjąć tak, rozrusznik. Dobra. Więc wszystko teraz to trzeba wyremontować. Nowe jest też to, że tutaj wcześniej po prostu myliśmy, że po prostu jak dotykaliśmy tego tutaj w Car Mechaniku, to po prostu od razu nam się wyświetlało, a teraz tutaj trzeba klikać, trzeba tutaj wyświecić na guziczki. Więc to jest też fajne. Akurat. I kolejna fajna rzecz, to są takie fajniejsze auta. Na przykład teraz co to jest, to jest y, Hinata Moon M K jeden. Wcześniej raczej takich aut nie mieliśmy. Dobra, rozrusznik trzeba wykręcić. Ale rzeczywiście C M S dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest fajniejszy niż ten dwa tysiące, niż ten, niż ten C M S dwa tysiące osiemnasty. No i tak, tutaj mamy naszą skrzynię biegów R cztery. Hmm. O, proszę bardzo. Jak widzicie. Tutaj trzeba wszystko tutaj powymieniać. O, i mamy naszą zepsutą śrubeczkę na dwie i patrzcie na to. Klikamy prawy przycisk myszy i w tym momencie polu-, polu-, poluzowaliśmy tą śrubę. Okej. No i mamy nasz, nasz, nasz problem. Proszę bardzo, tarcza sprzęgła i koło zamachowe jest do wymiany. Więc idę to od razu kupować. Kup, idę, idę, idę to od razu kupić. Ok, kupione. Teraz czas to wszystko zamontować. Montujemy. Montujemy, montujemy. Przykręcamy śrubeczki i przykręcamy naszą, na, znaczy nasz, Naszy, sk- naszą skrzynię biegów. Proszę bardzo. I teraz wszystko tutaj też... I teraz wszystko co tutaj idzie na napęd. Czyli ten, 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 no nie wiem jak to, nie wiem jak to się nazywa. Halo? O, półoś napędowa, proszę bardzo. Wszystko teraz to trzeba przykręcić. Tutaj przykręcamy śrubeczki. No i w tym momencie zlecenie fabularne dalej nie zakończone. No nie wiem, co to może jeszcze być. Nie wiem, zobaczę jeszcze, co to może pisać. Aha, super, cewka zapłonowa do wymienienia. Od razu sobie ją wyświetlamy. Tuleje nawet są do, niewymienione. O! Aha. Rozumiem. Wszystko wiadomo. Na szczęście. Więc idziemy to wymienić. To działa tak też, że jak, jak sobie tutaj zrobimy... Oj. Jak sobie tutaj zrobimy to, to będzie ta gwiazdeczka, to po prostu nam się podświetla, co, co musimy tutaj zrobić. Więc tak. Może na początku zajmijmy, odkręćmy tuleje gumowe. Aha! A tu tulej gumowych nie ma. Aha, już, już wiem. Zapomniałem zamontować tulej gumowych tutaj. Dobra. Czyli jedynie tak naprawdę to, to, to tam zostało, to cewka zapłonowa. No chyba, że też ja nie, nie wkręciłem. Dobra, tuleje gumowe skończone. Więc y, możemy sobie odznaczyć od razu. No i lecimy z cewką. Dobra. Ta cewka jest do wymienienia. Choć ma sześćdziesiąt osiem procent, ale ja wiem dlaczego. Bo klient, bo klient chce, żeby wszystko było na sto procent. A to nie tutaj, to trzeba... Właśnie, nowa rzecz. Tutaj wszystko wtedy mogliśmy kupić sobie tutaj, car mechaniku, a teraz na przykład cewki zapłonowe, wszystko elektryczne trzeba tutaj kupować, kupić. Czyli widzicie, cewka zapłonowa, proszę bardzo, kupujemy. No i zamontu-, no i montujemy naszą cewkę. I w tym momencie mamy zlecenie fabularne wykończone. Idziemy, zakończone. A, brakuje rozrusznik. O kurczę. Oj, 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 oj. Rozrusznik. Jak mogłem cię zapomnieć. Dobra. Teraz możemy zakończyć. Jest. I, i dostaliśmy nawet skrzyneczkę. Dobra. Dawaj mi tutaj, zobaczymy. A to wszystko... To wszystko raczej mogę... Raczej wszystko mogę sprzedać sobie.
To niczego. No i proszę bardzo, co my mamy tutaj? Hmm. Bonus i mapa do stodoły. O! Super. Dobra, idziemy po nowe zlecenie. Okej, mamy kolejne... Mamy kolejne zlecenie fabularne, więc od razu, więc przyjmujemy. Jesteśmy przy nim. Idziemy, znaczy nie idziemy, tylko bierzemy go prosto pod podnośnik. No jeszcze co, co, znaczy nie, pierwsze co, znaczy nie, raczej karoseria, no raczej chyba to jest nowe coś. Zobaczmy sobie, co my tutaj mamy on na temat tego. Więc tak, klocki hamulcowe. Oj, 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 nie znaleziono części. Czekaj, co to jeszcze raz było? Dzień dobry, czy mógłbyś mi pomóc? Oto mój pierwszy samochód. Nie jest to może idealny samochód, ale jest mój. Zawsze o takim marzyłem jest i udało mi się zaoszczędzić trochę pieniędzy, to zobaczyłem przykład. Wydaje mi się, że mógłby mnie trochę po... mogły mnie trochę ponieść emocje. Słyszałem, że to nie wróży za dobrze. Sprzedający mówił, że hamulce nadają się do remontu, ale reszta jest w perfekcyjnym stanie. Dziś rano usłyszałem stukanie z, tył, z tyłu i auto ściana ściąga na prawą stronę. Mam nadzieję, że to nic poważnego. W razie potrzeby pożyczę trochę gotówki, ale mam nadzieję, że to tylko te hamulce. Nie mogę się już doczekać powrotu. Na drogę. Zrób proszę przegląd auta i wymień to, co trzeba. Do zobaczenia. Okej, czyli podwozie mamy raczej do zrobienia. A jeśli nie będzie, no to lecimy z silnikiem. Na początku przód, zajmiemy się przodem. Czyli tak, na pewno zajmujemy sobie felgę. Proszę bardzo. Ale głośna ta muzyka, jejku. Muszę, musiałbym troszeczkę przyciszyć. Ale dobra. Raczej nie wiem, czy to przeszkodzi. Oj, mamy zepsutą śrubeczkę. Trzeba ją rozluźni-, rozluźnić. No i mamy nasz klocek pierwszy hamulcowy, który trzeba naprawić oczywiście. I co tu jeszcze trzeba naprawić w sumie? Hmm. Wiem, tulejki. Tak, tulejki. Widzicie, jakie złe te tulejeczki? O Boże, ja nie chcę, ja nie chcę wszystkiego tu odkręcać. No dobra. Odkręcimy wszystkie. Znaczy wszystko tutaj. O, tuleja gumowa, proszę bardzo. Do naprawienia. Nawet tutaj jest wszystko popsute. Proszę bardzo.
Niestety. Nie ma to jak mechanik. A tutaj chyba wszystko ok z tą, z tym, tym. Hmm. To mi wygląda raczej na ok. Ale oj, tutaj mi nie wygląda na ok. No to raczej nie. No właśnie. Ale tam raczej wszystko ok. A tutaj? No. A tu niestety nie widać. A szkoda. No cóż. Okej, widzę, że tutaj nie tylko hamulce będą do naprawienia, ale również łożysko piasty. Znaczy to nie, przepraszam, to jest piasta cała. Piasta jest do naprawienia, dobra. Tak jak mówiłem. Tutaj przez, przez tą szparę możemy zobaczyć, że wszystko jest zgnite. A, to jeszcze jest, trzeba tutaj rozluźnić. Proszę bardzo, trzeba teraz ściąg-, ściągnąć tarcę i mamy piastę. Tylko trzeba zanim to odkręcić to. A zanim, a zanim odkręcimy łożysko, hop. No i hop. Mamy naszą piękną piastę, którą trzeba też odkręcić. Hmm. O, filtr oleju! Filtr ole-, oleju też będzie raczej do naprawienia. Dobra, no właśnie. Więc też trochę z silnika jest do roboty, widzę. No dobra. Więc troszeczkę roboty będzie. Ale, ale moi drodzy, lecimy na tył. Jaki fajny ma tutaj pokrywę głowicy. Przy okazji widzę, że tutaj podstawka sprężyny będzie do naprawienia. No i tutaj jedna obejma resora. Więc teraz to wszystko trzeba ściągnąć. Tutaj rozleciamy tutaj. Ładnie. Dobra. Tutaj mamy taką półoś napędową. Dobra, więc tak, hamulce. Na początku zacisk hamulca. Oj. Halo. Nacisnąłem przez, przez przypadek na tłumik końcowy. Ok, tarcza hamulcowa. Oj. Półoś napędowa. Halo. Wyglądasz mi bardzo źle. No bo jesteś zła. Rzeczywiście. Dobra, obejma. Ty też wyglądasz źle, więc trzeba cię tutaj rozkręcić. Dobra. siedem procent ma, miała tylko. Dobra, teraz amortyzator. <coughs> No i jesteśmy przy podstawce, która ma tylko szesnaście procent, co też jest bardzo mało. Mhm, tutaj mamy, o, tej pia-, cała piasta do wymiany. Ładnie. Tutaj też cały wahacz osi tylnej. Pięknie.
Oj, oj, oj. Obejma resora. Resor, resor. Widzę, że lewa strona miewa się gorzej niż jeżeli... O, resor. Tutaj. Proszę bardzo. I odkręcamy kolejną oponę. Dobra. Mamy odkręcone. Zacisk hamulca. Odkręcamy. Tutaj ładnie. Kamerkę sobie ładnie tutaj poprawiam. No i tak. Piasta, piasta, piasta. Dobra. Tarcza hamulcowa. A, trzeba cię zdjąć. Dobra. No i ściągamy piastę. Proszę bardzo, jedenaście procent. Tutaj też trzeba sprężynkę, sprężynkę tutaj wymienić. Znaczy nie wymienić tylko sprężynkę, tylko mm, podstawkę. O, tulejkę chyba, tulejka, tulejka chyba też jest do wymiany. Oj tak. Tulejka. No i co? Raczej idziemy to kupić teraz wszystko. Na początku dodaję do listy. Tutaj jak mamy to teraz, to klikamy spację. I w tym momencie mamy dodaną do listy. Ok. I teraz widzimy się, jak to wszystko kupimy. Czy przy okazji mówię to, tutaj trzeba wydać trochę pieniędzy. Tutaj macie licznik, ile ogólnie mam pieniędzy. Tu mam tutaj dziesięć tysięcy. A więc raczej na wszystko mnie stać. Okej, wszystko już kupione na szczęście. Więc raczej... E, sorry, stanę w górę. O, proszę bardzo. Wszystko ładnie tutaj jest. O. To wszystko raczej można sprzedać. Oj. Zaraz, czy, czy ja kupiłem klocki hamulcowe? Nie no, kupiłem oczywiście. Raczej. <laughs> Ale dobra. Na pewno filtr oleju. Piasta. Na początku pokażę wam cały przód. Tym już sobie sam zrobię. Aha, super. Nie kupiłem klocków hamulcowych. E, kupiłem już. A więc teraz nie będzie raczej mi wyskakiwał komunikat, że nie mam klocków hamulcowych. A, tak, dobra. Proszę bardzo. Filtr oleju przykręcony. Już tam, czy, już tam ładnie sobie siedzi. No i teraz przykręcamy sobie felgę.
Dobra. I teraz tak, yy, kolejna rzecz. Co tutaj trzeba było do, yy, przykręcić, czyli piękne tulejeczki gumowe. Proszę bardzo. Przykręcamy. O. Tutaj. Tutaj. Proszę bardzo. Ojej, dobra. Lecimy klocki hamulcowe przemontować. Tam, tam chyba jest przyczepione. Yy, tak, dobra. Zacisk hamulca. Pam, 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 pam. <laughs> Okej. Czy to wszystko? Z tego tutaj miejsce. Znaczy tak, więc widzimy się jak, przy, jak, jak przekręcę cały tył i skończę to wszystko. Okej. Trzeba jeszcze wymienić olej oraz dolać płynu do spryskiwaczy. I naprawić jeszcze rzeczywiście przedni zderzak. I nie wiem dlaczego, ale wyświetla się, że to trzeba naprawić. Ha, bo to ma siedemdziesiąt trzy procent. Chcę nową. Normalnie super. No cóż. Ale dobra. Hmm. Czemu mam tyle? Że wszystkie, wszystko zostało przekręcone. Kompletnie nie wiem, po co mi te... Po co mi te obejmy resora. Ale dobra. Mamy jedną tutaj gumową, więc chyba jeszcze jedna ważna rzecz. Zapewne silnik też będzie do remontu. A więc widzimy się jak przy silniku, znaczy przy silniku. Znaczy, zaraz się widzimy. Ok? Jestem przy silniku. I pierwsze co tutaj, tutaj też pierwsze co widzę, to listwa wtryskowa do wymiany. A właśnie, pan mówił, żeby dolać płynu hamulcu tutaj tego. Ja moja siostra tutaj przyszła przed chwilą. Tam możecie ją słyszeć w tle. Tutaj mamy pokrywy, pokrywę skrzyni bezpieczników. Ok, mamy dolać płyn, płynu do spryskiwaczy, więc dolejemy. Ok, przekręcone. I jeszcze coś mieliśmy zrobić. Co to jest? Aha, chłodniczy płyn. Dolać płynu... A, wypuścić olej i napuścić cedary, ale to już potem zrobimy.
Dobra, więc widzimy się jak... Czy nie widzimy się, tylko... Raczej teraz ten cały silnik to będziemy razem robić. Dobra. Świeca zapłonowa. Proszę bardzo. Odkręcamy. No tak, świece zapłonowe są do remontu. Tutaj akurat nie. Ale trzeba to posprawdzać. Tu akurat też nie, dobra. A więc idziemy na tą stronę. No i proszę bardzo, te ile tej? Dwie cewki do, do remontu. Przy tym świece. Super. Tutaj. Dobra, tu nie ma świecy do remontu. A tutaj proszę bardzo mamy. Więc chyba też warto odkręcać całą głowicę. Znaczy pokrywę głowicy. Oj tak. Chyba będzie jednak co odkrę- będzie odkręcać. Dobra, więc lecimy. Aha. Tutaj trzeba rozluźnić. Tutaj też. No i teraz możemy ładnie odkręcać. Okej, wykręcone. A, tu jeszcze śrubeczka mała, dobra. Hmm. Znaczy nic mi tutaj się w oczy rzuca nie wchodzi. Raczej nic mi w oczy tutaj nie wchodzi. Chyba pasek będzie jest do remontu. Widzę. No a tutaj trzeba cały rozrząd wywalać. A to jest bardzo czasochłonne. Dobra. Musimy odkręcać śruby tutaj. No i wałek jest do roboty. Więc rozrząd będzie do robienia. Na pewno. Oj tak. Więc chyba czas naj, najwyższy tutaj robić ten rozrząd. Dobra. Oczywiście pasek klinowy. Tutaj. O, tutaj śrubeczka. Tutaj też trzeba rozluźnić. Proszę bardzo, jak fajna pioseneczka sobie leci. Odkręcamy ładnie pasek klinowy. Oj, napinacz paska trzeba na początku. Okej. Okay. Rozluźnia, rozluźniamy. Ładnie. Pompa wspomagania. Zaraz sobie odkręcimy. Znaczy nie, w sumie nie, nic nie trzeba odkręcać, bo ona nie, nie, nie jest przytwierdzona do tego, do tej pokrywy tutaj. Okej, dobra, jeszcze pompa wody. Proszę bardzo. O, O kurde. No tak. Super, zapomniałem wylać pompy, wylać do chłodnicy ten, no właśnie. Kurczę. Teraz zapomniałem o tym okropnie. Bo mało co silnika robiłem. A jak już coś robiłem, to raczej nie, nie było tam w ogóle pompy wody. Więc... No. O, paski do rozrząd-, rozrządu do naprawienia. Tutaj wałek. A tam pies szczeka. Jeszcze, dobra. Hmm, hmm, hmm. Dobra. A więc chyba będziemy kończyć, bo jak już prze-, pies przyszedł, to o, już. No to, no to raczej będziemy kończyć, bo jadę do dziadków, więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!